Wystawa może rzeczywiście szokować. Co na niej widzimy? Martwe ludzkie płody, fotografie zabitych zwierząt oraz ofiary Wielkiego Głodu. To wszystko właśnie tu, przy kościele i pomniku Jana Pawła drugiego. Organizatorem tej niecodziennej ekspozycji jest warszawska Fundacja Pro Prawo do Życia, a zgodę na ustawienie tablic ze zdjęciami właśnie w tym miejscu wydał burmistrz Wielunia, ale na tym rola magistratu w tej kwestii się kończy. Zresztą w żaden sposób władze miasta nie miały zamiaru ingerować w to, co pokazane jest na tych tablicach. A co na to mieszkańcy Wielunia?
A co mogę powiedzieć? No na pewno chcieli autorzy tego y, wywrzeć na ludziach jakieś emocje. No i myślę, że im się udało. Dla...
A nie za ostro trochę?
No dla mnie za ostro, bo jestem matką. No i na mnie zrobiło duże wrażenie. Jeszcze w takim miejscu.
Daje do myślenia, o, można tak powiedzieć.
Pani jest przyszłą mamą.
Tak.
Yy, czy to panią w jakiś sposób obraża, szokuje?
Znaczy, no może uświadamia ludzi, jak ktoś waha się.
Czy właśnie, czy, to, czy ta wystawa może podjąć ewentualnie kobiecie, która ma pewne dylematy w podjęciu jakiejś decyzji na tak bądź nie?
No wydaje mi się, że tak. Ja bym w życiu czegoś takiego nie zrobiła.
Czyli nie myślała pani nigdy o aborcji?
Nie.
Jestem przerażona. Tak, jest to coś strasznego i nie powinno w ogóle mieć miejsca. Powinno być to y, przekazane młodym ludziom, młodym kobietom, jak to wygląda i y, powinny mieć świadomość tego. Może czasami młode osoby nie zdawają sobie z tego sprawy, a myślę, że jest to dobry pomysł i przerażający, ale dobry.
Pani ma małego dzidziusia, ile, ile dziecko ma?
Cztery miesiące.
Przepraszam za pytanie, myślała pani kiedyś o aborcji?
Nie, nigdy.
Wystawa wzbudza zatem, jak słyszeliśmy, niemałe emocje i w tym właśnie względzie znakomicie spełniła swoją rolę. Zresztą nie tylko wśród młodych mieszkanek Wielunia.
To jest wszystko kwestia gustu. No właściwie Kościół do tego przywiązuje dużą wagę, także może ze względu na to stoi to koło kościoła.
Czy może to szokować?
Niektórych być może tak.
A panią?
No ja osobiście raczej jestem przeciwna aborcji. No.
Czy, czy, czy kobiecie taka wystawa, która ma pewne dylematy, może w czymś pomóc w podjęciu jakiejś decyzji, jak pani sądzi?
No myślę, że niekoniecznie. Niekoniecznie. To są już takie wewnętrzne przekonania i, i, i czy ta wystawa jest, czy jej nie ma, to każdy ma jakieś zdanie swoje wyrobione, swoją opinię i, i myślę, że to, to niekoniecznie wystawa musi do tego, do, do wyrobienia sobie zdania pobudzać.
No nie wiem, szczerze powiem panu, że no, trudno mi powiedzieć na, na wypowiedzieć się na to, na, na to.
A mm, kobieta, która może mieć jakieś dylematy, urodzić czy nie urodzić, jeśli obejrzy te zdjęcia, to może jej w czymś pomóc? W, w rozjaśnieniu, w podjęciu jakiejś decyzji?
A to zależy, wydaje mi się to, że zależy od człowieka, nie? Każdy ma tam, wiadomo, swoje zdanie na ten temat i, i tego, no. Każdy jak robi, tak uważam, tak mi się wydaje, no. No dla mnie to jest, ten widok jest przerażający, że tak powiem, no. Mam dwójkę dzieci też, także Tragedia, no.
Wystawa nie bez powodu usytuowana jest przy kościele Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny w Wieluniu. Pomysłodawcą sprowadzenia jej do naszego miasta był ksiądz Jakub Raczyński, pracujący w parafii, wyjaśnia nam ksiądz prałat Marian Stochniałek, który jednak nie chciał się wypowiedzieć w sprawie kontrowersyjnej wystawy. Odesłał nas właśnie do księdza Jakuba, z którym jednak pomimo licznych prób nie udało nam się skontaktować. Szkoda. Nie wiemy także, jak długo wspomniana ekspozycja pozostanie w naszym mieście. Czy warto obejrzeć ją z bliska? O tym już Państwo muszą zdecydować sami.